Witam siedemnastego listopada dwa tysiące piętnastego. Aktualne tematy hodowlane. Stan potencjału lotowego to aktualnie trzydzieści sześć gołębi młodych, tegorocznych, przelotowanych, które mają za sobą około czterdziestu lotów treningowych i osiem lotów z kabiny. Tą kadrę uzupełnia Pstry Karol, gołąb czteroletni, który uczestniczył w wielu lotach długodystansowych. Wspomnę tylko o locie z Orleanu tysiąc siedemdziesiąt kilometrów oraz locie z Hawru. Również kilkakrotnie uczestniczył w locie z Ostendy osiemset pięćdziesiąt kilometrów. Jest to gołąbek czystej linii wyżymaczy, wywodzącej się od Heinza Fulgoniego linii muszkieterów poprzez Marcela Desmeta z Waregem. Chodzi o gołębie Aloisa Stickelbauta. Ten szczep ma w sobie cechę mordant, czyli za wszelką cenę wrócić do domu. Cykl przygotowania kadry lotowej na przyszły sezon obejmuje szczepienie salmowirem, szczepienie przeciwko również ospie, jak również profilaktyka, do której zaliczamy odrobaczenie, jak również dezynsekcję. Gołębie mają codziennie oblot, raz dziennie w różnych godzinach, by zmylić czujność drapieżników. Karmię mieszanką uniwersalną firmy Eupol z dodatkiem jęczmienia. Ten właśnie jęczmień jest regulatorem wagi, czyli gołębie najedzone niechętnie obdziobują jęczmień, natomiast gołębie jeszcze głodne ten jęczmień zjadają. Warunkiem dobrej kondycji, jak i również dłuższych oblotów wokół gołębnika jest prawidłowa waga, czyli gołąb nie może być syty. Musi wciąż poszukiwać jedzenia w karmiku. Tym stymulatorem, czyli wizualizacją jest podchodzenia do pojnika. Gołąb najedzony idzie pić i to jest już wskazówka dla hodowcy, by przestać dalej karmić. Te, które czuły jeszcze chęć do jedzenia, pożywią się jęczmieniem. Na bieżąco podaję gryt oraz witamineral. Raz w tygodniu podaję witaminy A D trzy plus E, E plus B kompleks. Ten okres jesienno-zimowy to również przygotowanie do przyszłorocznych zadań, czyli codzienne przebywanie na wolnym powietrzu w postaci oblotów dodatkowo wzmacnia odporność gołębi, jak i również powoduje, że gołębie mają właściwą muskulaturę. Oczywiście w czasie niekorzystnej aury, deszczu, mgły czy opadów śniegu gołębie nie są wypuszczane, by uniknąć niepotrzebnych strat. Na przełomie roku rozdzielę je według płci, by około połowy lutego połączyć w pary. Naloty będą przygotowane z pozycji dziesięciodniowych jajek drugiego lęgu, przy czym przez noc z młotkami będą przebywać samiczki, w dzień natomiast samczyki. Po pierwszym locie konkursowym przejdą na właściwą metodę wdowieństwa. To tyle w pierwszej części. O innych taktykach i zabiegach pielęgnacyjno-hodowlanych opowiem następnym razem. Dziękuję. Ryszard Tosnowiec, Bogatynia, Polska.